W oficjalnych dokumentach kobieta w Korei Północnej jest równa mężczyźnie, ale w codziennym życiu jest jedynie narzędziem podporządkowanym partii. Od 16 roku życia pracuje fizycznie, zgięta nad polami ryżowymi, przy maszynach lub z łopatą w ręku, bez litości i bez prawa do sprzeciwu. Nikt nie pyta jej o marzenia, zawód, miejsce pracy i przyszłość wybiera partia, kierując się wyłącznie potrzebami reżimu. Jeśli po ciężkim dniu myśli, że odpocznie, myli się. W domu czekają gotowanie, pranie ręczne i dzieci, wszystko bez prądu i bieżącej wody. Jej ciało i czas nie należą do niej. Są częścią planu gospodarczego i społecznego, podporządkowane ideologii i rygorowi życia kolektywnego. Część kobiet trafia do milicji lub straży obywatelskiej, gdzie zamiast broni otrzymują gwizdek i obowiązek pilnowania sklepów państwowych. Brak środków higienicznych to norma. Podpaski zastępują brudne szmaty, a wstyd staje się nieodłącznym towarzyszem każdego miesiąca. Władza zabrania używania zachodnich kosmetyków, za tusz do rzęs lub szminkę można trafić do aresztu za propagowanie kapitalizmu. Fryzura, makijaż, zapach – wszystko musi być szare, kontrolowane, zunifikowane, jakby piękno mogło zagrażać rewolucji. Małżeństwo nie jest wyborem, lecz obowiązkiem. Często organizowane przez zwierzchników dla dobra kolektywu lub jako nagroda dla lojalnych. Miłość nie istnieje w tym systemie. Istnieje jedynie obowiązek lojalności wobec męża, partii i narodu, bez miejsca na własne uczucia. Kiedy kobieta zachodzi w ciążę, nie oczekuje radości. Oczekuje strachu, bo nawet poród jest udręką i ryzykiem w świecie bez litości. Nie ma dostępu do lekarzy ani szpitali z prawdziwego zdarzenia, jeśli nie jest żoną wysoko postawionego urzędniku, rodzi w brudzie i ciszy. W więzieniach i obozach kobiety rodzą na zimnej ziemi, często w obecności strażniczki, która zamiast pomagać, mierzy je wzrokiem jak bydło. Jeśli poród zacznie się nocą, nie ma światła. Kobieta rodzi po omacku, zaciskając zęby, by nie krzyczeć i nie sprowadzić kary. Wiele z nich rodzi w samotności, bez żadnej pomocy, w bólu, który rozdziera ciało i duszę, a mimo to musi wstać i wrócić do pracy. Noworodki w obozach często nie są nawet rejestrowane, są jak powietrze, niewidzialne dla systemu, które można zabić bez konsekwencji. Jeśli dziecko jest niechciane przez władzę, zostaje zabrane matce, czasem znika, a matka nigdy nie dowiaduje się, co się z nim stało. Gdy kobieta ucieka do Chin, myśli, że odnajdzie wolność, ale tam często trafia w ręce handlarzy, którzy sprzedają ją jak mebel. Za równowartość kilkuset dolarów staje się żoną w chińskiej wsi, gdzie jest trzymana pod kluczem jak zwierzę.
Urodzone z tych związków dzieci są nielegalne, nie mają dokumentów, obywatelstwa ani dostępu do edukacji i opieki medycznej. Dla tych kobiet nie istnieje słowo bezpieczeństwo. Niezależnie gdzie się znajdują, są towarem, narzędziem, ofiarą zawsze i wszędzie. Nie mogą ufać nikomu, ani sąsiadowi, ani kobiecie z patrolu, ani nawet rodzinie, bo donos to codzienność, a zdrada bywa nagrodą. Życie kobiety w Korei Północnej to nie życie. To przetrwanie, w którym każda oznaka słabości może zostać brutalnie wykorzystana. W obozie nie ma dnia bez bólu fizycznego, psychicznego, emocjonalnego, który niszczy tożsamość i odbiera poczucie, że jest się człowiekiem. Każdy poród w tych warunkach to akt heroizmu i jednocześnie początek kolejnego koszmaru, który zaczyna się od pierwszego oddechu dziecka. Kobiety w obozach pracy nie tylko rodzą w bólu, przed i po porodzie pracują po 12, czasem 14 godzin dziennie, bez chwili odpoczynku. Szyją ubrania dla zagranicznych firm, montują elektronikę, którą potem kupują ludzie na zachodzie, nie wiedząc, kto za nią płaci życiem. Za cały miesiąc dostają czasem tylko miskę ryżu dziennie, żadnych pieniędzy, żadnej wdzięczności, tylko kolejne rozkazy i pogarda. Część kobiet zostaje zmuszona do służby lojalnościowej. Mają kontrolować inne kobiety, donosić na sąsiadki i wspierać system opresji. Te donosicielki często robią to z przymusu, bo system każe wybierać. Albo jesteś katem, albo kolejną ofiarą do tortur i poniżenia. Zasady są niepisane, ale brutalnie egzekwowane. Za spodnie, za kontakt z obcokrajowcem, za makijaż można trafić na wiele miesięcy do karceru. Kobieta pozamałżeńska z dzieckiem jest wyrzutkiem. Nikt jej nie pomoże, nie da pracy, nie poda ręki, bo nosi na sobie piętno hańby. Samotne matki mieszkają w rozwalających się chatach, żywią się odpadkami i modlą się, by ich dzieci przeżyły do następnej zimy. W obozie poród to nie akt życia, to rytuał upokorzenia. Odbywa się na zimnej podłodze, bez pomocy, czasem nawet w kajdanach na nadgarstkach. Jeśli dziecko jest owocem kontaktu z cudzoziemcem, nawet gwałtu, traktowane jest jak zagrożenie dla czystości ideologicznej narodu. Są przypadki, gdy dziecko po prostu znika. Kobieta nie wie, czy zostało adoptowane, wyrzucone czy zabite i zakopane poza obozem. Jeśli strażnik zgwałci kobietę i ta zajdzie w ciążę, nie ma mowy o żadnej sprawiedliwości. Winna jest kobieta, nie oprawca. W takich przypadkach często dochodzi do przymusowych aborcji, przeprowadzanych bez narkozy, czasem w prymitywnych warunkach.
Kobieta krzyczy w bólu, przywiązywana do metalowego stołu, otoczona przez milczące twarze, które traktują ją jak mięso, nie jak człowieka. Każdego dnia są bite za drobne przewinienia. Zła postawa, zbyt wolne tempo, niedokładność, spojrzenie nie w tę stronę, co trzeba. Wielu z nich nie ma siły chodzić. Nogi im puchną, rany ropieją, a mimo to zmuszane są do pracy pod groźbą pobicia albo śmierci. Te, które spróbują się poskarżyć, znikają. Są bite do nieprzytomności, przenoszone do karcerów, czasem po prostu znikają bez śladu. Dzieci rodzące się w obozach nie mają imion, dokumentów ani prawa do życia. System uznaje je za produkty nielegalnej reprodukcji. Jeśli nie zostaną zabite, wychowują się w sierocińcach obozowych, gdzie doświadczają tego samego głodu, przemocy i upodlenia. Dla tych dzieci nie ma przyszłości. Od pierwszego oddechu są skazane na życie w piekle, które w każdej chwili może się zakończyć. Kobiety, które przeżyły poród w obozie, nie opowiadają o tym łatwo. Słowa nie są w stanie oddać rozmiaru cierpienia i traumy. Nawet jeśli uda im się uciec, nawet jeśli dostaną azyl, wspomnienia powracają nocą, w snach, w drżeniu ciała na widok munduru. To nie są jednostkowe historie. To codzienność w kraju, gdzie kobieta nie ma prawa do ciała, dziecka ani godności. System ten nie zna litości. Każdy, kto się rodzi, rodzi się w bólu. Każdy, kto żyje, żyje w strachu, a każdy, kto kocha, płaci za to cierpieniem.